Środa, czternastego stycznia, Sebastian Będziński, zapraszam na informacje. O tym, że w koalicji w mieście trzeszczy, mówiło się od miesięcy. Rys na współpracy PiS-P O przybywało, aż w końcu przebrała się miarka. W efekcie od wtorku przestała istnieć koalicja partii współrządzących w Głogowie.
Radnych klubu zebrali trzy.
Decyzja o rozpadzie koalicji zapadła po spotkaniu zarządów partii rządzących w mieście i powiecie.
Żałuję ogromnie, bo uważam, że najważniejsze jest, najważniejszy jest rozwój Głogowa. W tej chwili sporo niepotrzebnej energii no, pójdzie na wyjaśnianie pewnych kwestii.
Najbardziej zaważyło to, że zerwał y, zasady porozumienia zawarte ponad dwa lata temu pan prezydent. Ustaliliśmy, że każde z ugrupowań, w związku z tym, że bierze współodpowiedzialność, to musi mieć też jakąś formę wpływu w radach nadzorczych. Ustaliliśmy, że w każdej radzie będzie przedstawiciel y, każdego ugrupowania. Y, tak, ta zasada y, do tej pory obowiązywała. Jak pan wie, od tygodnia już nie obowiązuje, bo pan prezydent uznał, że on odpowiada za miasto i on będzie decydował, gdzie kto ma być.
Natomiast zdaniem prezydenta zaważył brak myślenia współkoalicjanta o tym, że najważniejsze jest dobro mieszkańców, a nie indywidualne członków Platformy.
W obszarze osiedla Brzoska, terenów przemysłowych. Ja jestem zaskoczony zerwaniem koalicji przez Platformę Obywatelską i nie rozmawialiśmy, nie, nie myśleliśmy jeszcze o tym, jakie będą dalsze konsekwencje, jakie będą dalsze działania.
Teraz tłumaczenie pana prezydenta w radio, że nam chodzi o, o stołki, to jest, to jest zupełny absurd, to jest oszukiwanie, to nawet nie mijanie się z prawdą, to jest po prostu kłamstwo, bo myśmy nie poszli z żadnym wnioskiem o to, że mają pana Jurkowskiego przywrócić.
Prezydent Jan Zubowski jest przekonany, że rozpad koalicji nie wpłynie negatywnie na
Pomoc dla Głogowskiego Związku w ostatnich latach przekroczyła.
Działanie było przemyślane i zaplanowane.
funkcjonowanie głogowskiego magistratu.
Ja w tym miejscu pragnę gorąco podziękować i pani poseł Ewie Drozd za wszystkie działania, jakie podejmowała w interesie Głogowa i Głogowian. Wierzę w to mocno, że tutaj inne patrzenie partyjne nie przeszkodzi w tym, aby wspierać działania prezydenta i działania władz miasta, które służą mieszkańcom Głogowa, a nie interesom Jana Zubowskiego.
My możemy na dzisiaj być obserwatorami tego, co się dzieje. Mamy własny program, będziemy składać wnioski, będziemy starali się, aby to miasto skorzystało z tego, że tak się wydarzyło, bo strat myślę, że będziemy mieli niewiele, ponieważ przez te dwa lata żadnego wpływu na to, co się działo w mieście, nie mieliśmy.
Kto tak naprawdę zyska, a kto straci na rozpadzie koalicji? Czas pokaże.